Witajcie w kolejnym vlogu, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową. No dzisiaj na gościnnych występach i nie mam patrzeć się w swój sufit, bo to nie mój sufit, więc będę patrzył sobie gdzie indziej. Temat, który od dawna, dawna chciałbym zgłębiać, Was uczyć, czyli jak zacząć diagnostykę komputerową. Kiedyś powstał odcinek, nie do końca wyszło tak jak trzeba. Ci, co pamiętają, dzisiaj troszeczkę bardziej technicznie pojedziemy. Gdzie wylądowaliśmy? Motociller, czyli odcinek, gdzie byliśmy już przy tulejach, jest z nami Leszek, właściciel. No, uchylimy rąbka tajemnicy. Mam nadzieję, że w kilku odcinkach, bo to nie może być tak, że sześć godzin materiału i to ja sam bym na...
Za obszerna wiedza.
Nie, nie, nie. Dzisiaj oprzemy się na komputerze takim dużym, stacjonarnym, ale można to odzwierciedlać właśnie na A L M-ach, o których mówiłem, trzy dwa siedem czy trzy dwa coś tam, nie do końca pamiętam. Powiemy Wam, od czego zacząć, jak to zrobić. Na końcu jeszcze siądziemy sobie w relaks roomie i powiemy o tym, jak interpretować te błędy. Co to na to, Leszku? Przejdźmy może. Co?
Jestem.
Audi mamy dzisiaj? Audi A sześć.
Audi A sześć dwa i pół.
T D I.
dwa i pół, tak, tak, ten ulubiony, ulubiony silniczek wszystkich zwolenników Audi.
T D I, tak.
Niestety, no tutaj mieliśmy możliwość zaprezentowania na nim, prawda, będziemy mieli możliwość zaprezentowania na nim tej diagnostyki.
Dobra, przejdź, przejdźmy i pogadajmy w samochodzie wtedy. Tak więc z Leszkiem to nie będzie pierwszy materiał, to będzie materiał dzisiaj wstęp, drugi, trzeci, czwarty. Zrobimy dla Was coś zaawansowanego, żeby nie było tak jak przy E L M-ie. Natomiast Leszku, e, czy to, co dzisiaj nam pokażesz, czyli wstęp do diagnostyki komputerowej, e, można również posługiwać się tymi na Androidach, E L M-ami trzy dwa siedem i tak dalej. Jest to też tam coś pokazuje, prawda?
Jak najbardziej. Różnica między jakimś tańszym systemem a droższym polega po prostu na funkcjach zaawansowania, tak? Dla, dla przeciętnego użytkownika y, tych funkcji zaawansowania aż tak dużo nie potrzeba, tak? Może to być zwykły interfejs z gotowym wyświetlaczem, może być to interfejs, jak wspomniałeś, z wyświetlaczem na Androida lub taki jak my mamy interfejs plus osobno komputer, który daje no, na, naj, największy, najszerszy zakres możliwości diagnostycznych.
Dobra, pokaż do kamery to, co my mamy.
To jest C D I F trójeczka. Myślę, że warto wspomnieć, że jest to polska produkcja. Ludzi z Politechniki Gdańskiej wymyślili coś. Sprzęt bardzo dobrze działa, ogarnia naprawdę dużo samochodów. Myślę, że takim ważnym aspektem jest to, że ma dożywotnią gwarancję wykonywaną praktycznie na miejscu tutaj, między innymi w Gdańsku.
Właśnie, a powiedz mi koszt.
No jest to, jest to sprzęt profesjonalny, tak? Jego koszt, teraz nie chcę strzelać, jest w granicach około siedmiu tysięcy złotych.
Czy to już jest ta jedna z wyższych, nie najwyższa, bo...
Jedna z wyższych, nie najwyższy, jedna z wyższych. Wiadomo, można i kupić sprzęt diagnostyczny za dwadzieścia pięć tysięcy, zależy jakie mamy potrzeby. Myślę, że to jest taka najbardziej uniwersalna opcja, dająca dużo.
A w, w sterownik komputera tym już można głęboko wejść, coś wyłączyć i tak dalej.
Tak. Włączyć, wyłączyć, zaprogramować, E, wiadomo, no standardowe rzeczy jak parametry rzeczywiste i tym podobne rzeczy, no dużo rzeczy można, e, jeśli chodzi na przykład, mogę też wspomnieć o tym, że jest to naprawdę mocny sprzęt, jeśli chodzi o francuskie samochody, nie? Tutaj można to podkreślić.
Tak, bo widzowie mają problem zawsze o to, że tylko wagi, wagi, no i niestety przykro nam, że znowu wag tak wyszło i znowu jeszcze w jeden dziewięć T D I?
E, nie, to jest dwa i pół.
dwa i pół, no ale T D I, no dobra, będzie hejt.
No trudno.
A Leszku, powiedz mi teraz tak, wsiadamy do samochodu, mamy swój interfejs jakikolwiek, tak, no będę tym E L M-em się obsługiwał, no bo widzów jednak nie stać na siedem tysięcy, nie ma to uzasadnienia w tym momencie.
<laughs> Może być za trzysta złotych i tak yy, da radę.
I tak już, tak, wsiadamy, wpinamy się, każdy samochód ma gdzie indziej swoje O B D, co dalej?
Po wpięciu się oczywiście łączymy się, tak, z komputerem. W każdym komputerze wygląda to inaczej. Najczęściej komputery diagnostyczne potrzebują, żeby im określić, w jakim samochodzie jesteśmy i do jakiego auta się podłączamy. W tym momencie wprowadziłem dane, że jest to Audi, Audi A sześć z tego rocznika, czyli dziewięć siedem dwa tysiące piąty, silnikiem dwa i pół. Wiadomo, no wybieramy silnik, możemy wybierać też inne moduły, bo oprócz, oprócz możliwości diagnostycznych silnika mamy poduszki, skrzynie, różne moduły komfortu, szyb, kwestie jakichś bezpieczeństw, pasy, poduszki. Więc no musimy sobie wybrać moduł. My wybieramy sobie moduł silnika i do niego w tym momencie się łączymy.
Silnika.
Więc po prostu w każdym, tak jak mówię, systemie wygląda to inaczej. Wybieramy model, rocznik, silnik, łączymy się, tak?
Na wyłączonym silniku czy na...
Na włączonym zapłonie, <laughs> dobrze, że o tym mówisz, przydałoby się włączyć zapłon. To też uczyniliśmy, mam nadzieję, że zdążymy przed, przed połączeniem komputera.
Najwyżej jeszcze raz, w międzyczasie co warto powiedzieć, słuchajcie, to co ja nie lubię w nowych samochodach, mówisz moduł komfortu, który jest wyłączony często i za dopłatą się nam sprzedaje jakieś dodatkowe bajery typu opuszczane szyby
Szyby, automatyczne zamykanie, domykanie szyb i tym podobne rzeczy.
i nawet takim E L M-em chyba można to włączyć.
Można, można, jeśli jest, ma, ma opcję odpowiednią, dużo rzeczy można sobie y, ustawić. Można sobie ustawić nie tylko opcję, tak jak mówisz, włączenia, ale też nawet w niektórych modelach jakieś wizualne rozwiązania, zmiany kolorów, e, dłużej, krócej światło palące się. Jest to...
Czy, czyli to, co warto powiedzieć dla użytkowników, którzy mają nowe samochody, przepraszamy, że tak z tyłu kamery nie da się do przodu, e, za takim E L M-em, urządzeniem z Androida możesz sobie włączyć opcję za kilka tysięcy w nowym samochodzie, które musisz płacić w salonie.
Tak.
Ja wiem, że salony samochodowe mnie nie lubią, no ale
Zdarza się. <laughs>
zdarza się, no nie każdy może mieć na imię Zbysio, no. <laughs>
Tak, można dużo opcji zrobić, yy, myślę, że i takich fajnych. A czym, czym jak mówiłeś, czym auto nowsze, tym więcej tej elektroniki, tym więcej tym sterowania. E, naprawdę czasami liczba rozwiązań jest tak wielka, że aż można po głowie się drapać, po co, po co to komu. No ale można auto tak jakby dostosować do swoich indywidualnych potrzeb.
Dobra, słuchajcie, przejdźmy teraz, przejdziemy, przerzucimy kamerę na laptopa i będziemy objaśniali przy laptopie.
Dokładnie.
To lecimy.
Ok, czyli mamy, mamy, wybraliśmy dane, dane pojazdu, silnika, podłączyliśmy. Czyli w tym momencie widzimy, że jest auto podłączone, są wstępne informacje odnośnie od nim.
Na dole mamy, tak jak mówiliśmy, każdy program wygląda inaczej, ale omówimy to na, na podstawie C D I F A. Na dole mamy odpowiednie tak zwane zakładki, które dają nam różne możliwości. Usterki jest to informacja o, o błędach. Parametry są to informacje o y, sczytanych na bieżąco parametrach, które jesteśmy w stanie obserwować w trakcie, no w tym przypadku w trakcie pracy silnika. Aktywacje, adaptacje to są różne możliwości, które możemy wykonać w sterowniku, jak i też kodowania. Nastawy podstawowe są to powroty po prostu do ustawień, w których w danym kanale możesz dokonać danych, danych zmian. O, dalej logowania i opcje. W tym przypadku no, mamy tutaj na przykład, jak widzicie, aktywacja tempomatu lub desaktywacja tempomatu. W tym przypadku tego silnika mamy takową możliwość. Opcje to już jest bezpośrednia opcja już programu, czyli tam w, jak, w jakich parametrach pokazywać dane dane. A więc no w pierwszym, w pierwszej zakładce usterek odczytujemy po prostu błędy, e, które nam pokazuje komputer. No jak widzicie, mamy, mamy szczęście, trafiliśmy na, na sterownik, który ma, e, ma błędy. E, no jak widzicie, mamy tych błędów trzy. Wydaje mi się, trzeci jest przepływomierz ma, masowy, nieprawidłowy sygnał, standardowe oznaczenie błędu G siedemdziesiąt.
Trzeci jest chyba ciekawy bardzo.
Nie? Jeśli chodzi o, o błędy, no to ja zawsze powtarzam, że z diagnostyką komputerową jest jak z czytaniem wiersza. Nie sztuka go przeczytać, tylko umieć go zinterpretować i zrozumieć, nie? Bo nie zawsze błąd, który nam pokazuje, e, określa konkretnie to. Tak? Mamy tutaj kontrolę pedału hamulca, e, może to określać problem ze stycznikiem pedału hamulca. Częsty problem, światła stopu mogą nam się zapalać, ale on ma też osobną tak jakby linię potrzebną dla komputera. Jest to chyba skrzynia nie, manualna, w przypadku automatycznej jest to dużo, dużo, dużo ma większe znaczenie. Ciśnienie w kolektorze dolotowym może to być wiele rzeczy. Głównym parametrem tego ciśnienia jest tak zwany map sensor w układzie dolotowym. Może to być problem albo z turbodoładowaniem nieprawidłowym, z pracą samego tego czujnika lub jaką nie, jakąś nieszczelnością w układzie dolotowym. Ostatni błąd jest przepływomierzem masowym, co nam mm, informuje konkretnie, że jest nieprawidłowy sygnał. Może to świadczyć o tym, że albo przepływomierz jest zabrudzony lub po prostu uszkodzony.
Właśnie i to jest to, co zawsze, <clears throat> zawsze ja powtarzam, odkąd w ogóle zainteresowała mnie mechanika pojazdowa. To nie jest tak, że wyskoczy ci błąd na komputerze, nawet na tym Elmie, jak podepniesz, że masz przepływomierz uszkodzony i ty musisz biec przepływomierz wymienić. Może być jeszcze miliard rzeczy po drodze, tak? Natomiast w przypadku kodów błędów, jak je czytać, no to musimy się trochę forami podpierać, bo co, no zrobimy odcinek o kodach, no tych kodów jest kilka tysięcy.
Jest kilka tysięcy, to jest nie do ogarnięcia. To jest kwestia doświadczenia, odpowiedniej interpretacji, ale jak sam powiedziałeś, Michał, wystarczy forum. Czasami, słuchajcie, wystarczy wpisać numer błędu, który ci wyskoczy. W tym przypadku mamy tutaj taką numerację błędów. Zależy od protokołu, to jest zawsze inna numeracja, ale mniej więcej błędy, sam numer błędu, jeśli szczytasz i wpiszesz wujka Google'a wyskoczy Ci, myślę, że dużo informacji.
Właśnie, i teraz chciałbyś skasować te błędy, czy to ma sens? Czy najpierw przyjrzyj się tym wszystkim rzeczom?
E, tak naprawdę w tym przypadku mógłbym je skasować ze względu na to, że nie wiem, kiedy ostatni raz komputer był podłączany. Może klient wymienił sobie ten przepływomierz rok temu, a nie skasował tego błędu. E, w przypadku, jeśli występuje dana tak zwana usterka, jest ona tak zwana stała, to po wykasowaniu błędu najczęściej błąd albo powróci, albo powróci po jakiejś krótszej jeździe, albo po odpaleniu po prostu silnika. I wtedy mamy, mamy wtedy pełen zakres, czego, czym mamy się po prostu w tym przypadku zająć.
Błędy błędami, kasowanie kasowaniem, skasowaliśmy, samochód by się przejechał, błędy wróciły, nie wróciły. To, co nas interesuje bardzo mocno przy mechanice, na przykład jeżeli chodzi o kondycję silnika, to są właśnie możliwość odczytywania parametrów na bieżąco pracy silnika, tylko e, my zaraz to włączymy, tak? Natomiast myślę, że w każdym programie po włączeniu parametrów silnika dany parametr będzie oznaczał to samo, to nie będzie już co innego, więc pokażemy Wam, na co zwrócić uwagę, jakie dawki paliwa, tak, i ciśnienia. Ja wiem, że dla danego silnika to będzie inna wartość, natomiast w którym miejscu musicie zwrócić uwagę, to co, spróbujemy, nie? Odpalimy.
Odpalimy, zobaczymy, zobaczmy, czy on jest na, na luzie, jest na luzie, więc możemy sobie go tutaj pyknąć. I tak jak mówiłem, no tu mamy tą drugą e, zakładkę, która chyba naj, najbardziej e, wszystkich interesuje, są to e, tak zwane parametry. No, e, mamy możliwość e, rozwinięcia tych parametrów e, do, dokładniej zaobserwowania bie, bieżących parametrów.
Dobra, kamera, chodź bliżej.
Słuchajcie, no jak widzicie, mamy tutaj możliwość różnych parametrów zaobserwowania w trakcie e, czasie rzeczywistym. Jak rozwiniemy, mamy je podzielone na konkretne grupy, więc nie musimy gdzieś tam wertować przez niesamowitą ilość różnych szczegółów. Pierwsza operacja, regulacja wydatku świadczy o e, po prostu układzie paliwowym i regulacji tego wtrysku. Podstawowym parametrem prędkość silnika siedemset sześćdziesiąt pięć obrotów na minutę. Następna informacja, no silnik jest troszkę zimny, dlatego ten parametr wydatku wtrysku jest dosyć, dosyć podwyższony. Słychać to też w pracy, w pracy silnika. Celem potwierdzenia czterdzieści dwa stopnie Celsjusza temperatura silnika. Dalej rozwijając poszczególne, poszczególne dane, mamy, mamy, mamy tutaj mnóstwo opcji, tak jak sprawdzenie kwestii związanych z biegiem jałowym, zaworu E G R-u, wtryskiwaczami, dawkami, tempomatem, temperaturą i innymi elementami. Wybieramy je zależy od, od, zależy od tego, co potrzebujemy, tak? Jeśli mamy problem z zaworem E G R, zwróćmy uwagę, jak on wygląda, tak? Mamy konkretny tak zwany przepływ żądany, czyli to, co jest jakby ustalone przez komputer, a aktualny, który w tym momencie występuje.
Właśnie, bo jeszcze trzeba powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. To, co zawsze też warto powiedzieć, że nie zawsze wyskoczy Ci błąd e, typu E G R czy cokolwiek, natomiast jego wartość może być zaburzona. I tutaj też właśnie widzimy to na przykładzie naszego Audi, tak?
Mamy informację o tym, jaki mamy żądany przepływ, tak, czyli jaki jest ustalony dla danej wartości obrotowej otwarcia, a tego, co obecnie aktualnie występuje. Tak. Jak widzicie, dodamy gazu, w tym momencie zawór powinien się zamykać, tak, i ten przepływ powinien się nam, nam zwiększać. Widać delikatnie, że te parametry odstępują, więc może to nam dawać informację o tym, że ten zawór delikatnie jest zabrudzony i nie pracuje w pełnym, w pełnym zakresie. Ale jak zauważyliście wcześniej, po podłączeniu błędu nie było. E, więc no, szukając, prawda, jakichś braków mocy, kopcenia, możemy za pośrednictwem takich parametrów e, się posiłkować.
Następnym elementem, który warto jest sprawdzać, tak, to w samochodzie benzynowym, diesla, jeżeli jest turbo doładowanie, tak, bo turbosprężarka może nam klękać na milion sposobów, mogą być nieszczelności między intercoolerem, łączeniami, żygać olejem, więc zanim w ogóle się zapinasz komputerem, sprawdź, czy to wszystko nie jest gdzieś tam zażygane olejem. Natomiast jeżeli już zapinamy się komputerem, to są dwie, dwa bardzo ważne elementy do sprawdzenia. Pierwsze to jest regulacja ciśnienia doładowania i drugie dawki powietrza, jakie są brane. I teraz ekspert, no ekspert, <laughs> Blendamet, <laughs> tak.
<laughs> Ekspert. Słuchajcie, no podłączyliśmy się między innymi, prawda, tutaj do, do informacji odnośnie regulacji ciśnienia do ładowania, więc wszystko, co związane z turbiną, standardowa informacja o prędkości obrotowej silnika, ona chyba dołączana jest do każdego z tych, z tych, z tych opcji. Ciśnienie do ładowania żądane, czyli te, które powinno być, a te, które obecnie jest zmierzone przez map sensor, tak? Procentowo widzimy wychylenie dźwigni sterowania turbiny za pośrednictwem zaworka sterującego.
Westgate, Westgate.
Tego zaworka sterującego N siedemdziesiąt, który steruje pracą podciśnienia dochodzącego do gruchy przy gruszce po prostu podciśnieniowo.
L siedemdziesiąt, tak zwana, no właśnie, przy gruszce.
I słuchajcie, jak, no zobaczmy, dajemy gazu, tak, zwiększamy te, te, te obroty i zobaczmy, co się dzieje, tak. Mamy, mamy tutaj e, wrzucone, jak widzicie, ciśnienie żądane jest jeden przecinek sześć bara, e, zmierzone przez czujnik jest trochę odbiegające, tak? Może to, no niestety nas wyrzuciło w tym momencie, może to świadczyć o tym, w tym przypadku wydaje mi się, że to będzie kwestia łopatek turbiny, gdzieś tam nie, nie sterują one prawidłowo przepływem idącym na wirnik i też z tego wynikają drobne odchyły, a więc no i odchyły w mocy i pracy silnika po prostu.
Tak, już no, potem ilość powietrza cała mierzona i wszystko inne.
Tak, wszystko się rozchodzi, tak? Dawka paliwa, ilość powietrza plus nie, niedomykający się E G R i mamy, mamy, mamy auto, które straciło pięćdziesiąt koni i, i jedzie, jedzie, bo jedzie, ale no nie jedzie tak, jak powinno jechać.
Kopci na czarno i się dusi.
Dokładnie, dokładnie.
Jeżeli chodzi o tą chwilę, o ten etap, rozwiniemy go zaraz w biurze, po prostu jeszcze porozmawiamy o tym, jak interpretować te błędy i myślę, że to będzie fajna pogawędka. Ja myślę, że zrobimy, tak jak mówię, serię odcinków, która po prostu może niektórych zanudzi, ale mam nadzieję, że większości tych, co będą szukali, pomoże po prostu rozpocząć samemu samodzielną, bo no poza diagnostyką, jeżeli mamy już możliwość kasowania błędów lub wchodzenia w jakieś setupy komputera, też możemy coś zepsuć, więc No o tym po kolei powiemy w odcinkach.
Uważajmy na to.
Tak, chodźcie do biura, przejdziemy do e, relax roomu. <laughs> Chwilkę poświęcimy jeszcze na interpretację błędów, bo to, to trzeba, to trzeba mocno powiedzieć, tak? Ja nie wiem, czy my się nie pokusimy kiedyś o szeroką w ogóle, wiesz, kodami jakimiś najpopularniejszymi zrobimy do... E...
Myślę, że nawet dzisiaj byśmy mogli coś takiego, w takich ciekawych przypadkach kilka omówić.
Waga? Waga? Nie, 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 nie.
Myślę, że omu...
Francuza daj jakiegoś.
ja bym omówił to bardziej yy, na zasadzie ciekawych przypadków, yy, odnośnie takich ogólnikowych, tak? Na przykład mówimy o silnikach benzynowych, nie? Myślę, że każda osoba, która yy, miała silnik benzynowy, gdzieś tam złapała się, yy, czy spotkało go coś takiego jak wypadanie zapłonu w samochodzie, tak? E, czyli samochód gdzieś tam nierówno pracuje, nie, nie utrzymuje prawidłowych obrotów, może w ogóle nie mieć mocy, jeśli wyłączy się jeden z tych naszych cylindrów. No i co, wyobraźmy sobie sytuację, że podłączamy komputer, tak? Podłączamy komputer i dostajemy prostą informację od komputera jak wypadanie zapłonów. Słuchajcie, no wypadanie zapłonów, jak mówiliśmy o tej interpretacji błędów, pod tym zagadnieniem może być mnóstwo rzeczy, tak? Może to być niedziałająca świeca, niedziałająca cewka, yy, kabel z przebiciem na przykład, lub na przykład bardzo ciekawą rzeczą, e, którą też gdzieś zostało podyktowane jakimś tam doświadczeniem dłuższym, e, jeśli na przykład te wszystkie elementy, czyli cewka, kabel, świeca działa, e, nie zapominajmy o czymś takim jak sprawdzenie sprężenia na cylindrach.
Przewód. Sparciały.
Nie wiem, czy miałeś o tym program?
Nie, nie miałem jeszcze, bo nie, nie, wiesz, programów tyle, ile ja mam w głowie, a chcę przelać, wiesz, tak samo teraz nagrywam odcinek, a mi się przypomniało, że Łysy jeszcze nie zrobił oczyszczeniu E G R-a, nie?
No, na przykład. A też o tym rozmawialiśmy. Więc e, słuchajcie, jak mamy wypadanie zapłonów, a może być to też przyczyna mechaniczna, tak? To jest, myślę, że z takich e, ciekawostek odnośnie diagnostyki i prawidłowej interpretacji błędów dosyć ważne, tak? Ponieważ e, w silnikach benzynowych najczęściej umieszczany jest czujnik spalania stukowego, który po prostu wykrywa gdzieś nieprawidłowe spalanie w danym cylindrze. I on poinformuje komputer o tym, że jest wypadanie zapłonów, a może one być spowodowane nie świecą, nie cewką, nie przewodem, a uszkodzonym gniazdem zaworowym lub na przykład tłokiem, na którym nie następuje sprężanie w cylindrach. Myślę, że to z tych takich ciekawych opcji, jeśli chodzi o benzynowe silniki.
Silniki benzynowe, silniki. A co powiesz mi na przykład o jakichś takich popularnych klekotach jeden dziewięć T D I lub jakichś francuskich H D I, jakąś ciekawostkę, jeżeli chodzi o interpretację błędów, bo, bo tutaj jeszcze o tym wypadającym zapłonie to jeszcze można by dorzucać wiele rzeczy, na przykład mógłby być samochód, którym się reguluje jeszcze manualnie kąt wyprzedzenia zapłonu, o czym był odcinek z lampą stroboskopową e, lub innymi metodami, ale na przykład jeżeli chodzi o diesle, tak?
Mhm.
Jeżeli mamy interpretację diesla, no to tutaj najbardziej boimy się turbo, tak? Więc może coś powiemy o H D I, T D I i innych.
Myślę, że w przypadku yy, silników zasilanych yy, dieslem yy, i w przypadku tego, co powiedziałeś, Michał, yy, jeśli chodzi o, o turbo, no to może mieć różne interpretacje. Dużo ludzi od razu stawia na uszkodzenie turbo, tak?
Zwróćmy uwagę na jedną rzecz, jeśli podłączamy komputer i zostan-, dostaniemy informację na przykład o, e, nieprawidłowej wartości doładowania, tak, e, co mieliśmy na przykładzie Audi A sześć gdzieś tam obserwowaliśmy, to niekoniecznie musi być turbo. Zwróćmy uwagę na to, że może to być nieszczelny układ dolotowy, czyli intercooler, rury intercoolera. Może być to kwestia sterowania turbo, ponieważ turbo samo z siebie się nie steruje, tylko jest wysterowywane zaworkiem, e, elektryczno-pneumatycznym i to on też może w tym przypadku, e, mieć wpływ na nieprawidłowe działanie. Więc jak sami zauważacie, najważniejsza wydaje mi się jest interpretacja błędu, tego, żeby umiejętnie postawić diagnozę, e, a nie od razu stawiać na takie oczywiste rzeczy, jak tu mówiłeś, E G R, turbo, czy cewka, czy świeca.
Kończąc temat tych ogólników diagnostycznych, strzel mi przykładem jakiegoś wagowego diesla, który według Ciebie jest najbardziej usterkowym elektronicznie silnikiem. Czy...
Hmm.
Hmm.
Ciekawe pytanie. Mm, usterkowym...
Wiesz, awaryjnym elektronicznie.
Myślę, że najbardziej, e, najbardziej jednostki zasilane pompowtryskiwaczami, e, jeśli chodzi tutaj o kwestię, e, elektroniki. Starsze na pompie rotacyjnej, e, i na common railu aż tak bardzo się nie poddawały. Myślę, że tutaj, e, najbardziej te jednostki jeden dziewięć i dwa zero na, na, na pompowtryskiwaczach. Myślę, że tutaj najbardziej wiele, wiele tutaj różnych czujników i różnych elementów miało wpływ na prawidłowość, e, czy to odpalania, moc, e, i sterowanie, e, tymi pompowtryskiwaczami.
No i chyba zgodzimy się, że też z rodziny H D I, czyli tutaj aut na F, no też występowało dużo problemów nie z silnikiem, jego żywotnością, a z całym oprzyrządowaniem i osprzętem, tak? Więc tutaj...
Tak, no dwa zero, jeden sześć, znane dosyć, e, jednostki, też nie, nie bezproblematyczne, tak, e, pod względem elektronicznym, ale no, umówmy się na jedną rzecz, czym więcej elektroniki, tym więcej niestety, e, mamy różnych awarii, tym bardziej, że dziwne jest to, że koszt tej elektroniki jest dosyć tani, a, a producenci sprzedają nam te części po czasami kosmicznych pieniądzach i, i nie da się tego w żaden sposób po prostu obejść.
Dobra, przejdźmy do podsumowania. Okej, czyli tyle, co mogliśmy, to Was nauczyliśmy. Ja ślicznie dziękuję Leszkowi. No Wy to już sami dziękujcie, bo to nie wiem, ile to Wam ten materiał pomógł. Mam nadzieję, że następne kolejne rundy, czyli raz w miesiącu?
Może być.
Raz w miesiącu wpadniemy z...
Co za dużo, to niezdrowo.
No nie, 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 nie. Słuchajcie, macie więcej pytań, mi ich nie zadawajcie. Macie Facebooka Leszka, tak, tutaj całego motocilera. Pytania do diagnostyki, z chęcią coś tam się odpowie, tak, więc wbijajcie na Facebooka. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji gdzieś tutaj, tutaj, nie, tu, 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 tutaj. Wbijajcie na naszego... Gdzie ja mam, dokąd mam kadr? Tutaj?
Możesz na koszulce.
A, na koszulce, dobra. Wbijajcie na naszego Facebooka, Instagrama, trzymajcie się, zostawcie łapę w górę, jeżeli to merytorycznie pomogło. I do zobaczenia w następnym odcinku. My się żegnamy. Bo to się fajnie gada, a czas, czas leci, a za kamerą już widzę nasz Ali. <laughs>
<laughs> Yy, sypiemy?
E, powiedz mi jeszcze jedną rzecz.
<laughs>
Nie.
<laughs> Zaraz się obudzi. <laughs>
No dawaj, dawaj, niech to... Cześć, mam na imię Michał, mam trzydzieści lat, nie piję od tygodnia.
Cześć, mam na imię Leszek, nie piję od trzech dni. <laughs>
To chyba po programie się napijemy.
Chyba tak.
Ali, ile ty nie pijesz?
Ale nie przestaje.
<laughs>